Pojawiam się ja, cały na biało i nowa seria na kanale Polak w UK, która będzie właśnie pokazywać te najgorsze, najbardziej zdeprawowane miejsca, jakie oglądamy na co dzień, gdy podróżujemy, żeby nagrywać te filmy. Miałem tam małe spięcie z jednym z lokalnych ćpunów, że jak ktoś wam będzie chciał ukraść auto, no to nie będzie miał jak tego zrobić, bo nie będzie miał jak nim odjechać. Tworzą najwięcej problemów, to oni tak jakby zajmują się sprzedażą wiecie czego. Pierwszej klasy samochody. Tak to tutaj wygląda. Jednej z najgorszych, jeżeli nie najgorszej dzielnicy Birmingham. Nie jest to najciekawsze, ale no tak tutaj funkcjonujemy w tej cudownej Wielkiej Brytanii na dorobku. O, zobaczcie, kto tutaj za mną. Jak on będzie za mną chodził, to jestem bezpieczny. Mam nadzieję, że zbyt wiele nie ryzykuję swoim zdrowiem, będąc tutaj. Siemanko, witam Was na kanale Polak w UK z miejscowości Birmingham. Birmingham to drugie największe miasto w Wielkiej Brytanii. Jest to również metropolia, ale samo miasto ma 1 200 000 mieszkańców. Natomiast jeżeli liczyć całą metropolię, to to jest bodajże 4,5 miliona ludzi. W związku z tym znajduje się tutaj też wiele miejsc, do których nie chcielibyście raczej przyjść. I tutaj pojawiam się ja, cały na biało i nowa seria na kanale Polak w UK, która będzie właśnie pokazywać te najgorsze, najbardziej zdeprawowane miejsca, jakie oglądamy na co dzień, gdy podróżujemy, żeby nagrywać te filmy. W pierwszym odcinku z Birmingham byliśmy w dzielnicy Erdington, gdzie no nie zakończyło się to najlepiej, ponieważ miałem tam małe spięcie z jednym z lokalnych ćpunów, no ale nie ma się co dziwić, jeżeli takie miejsca sobie wybieramy na tworzenie naszych vlogów, to trzeba być gotowy na takie sytuacje. Myślałem, że będzie fajnie, ale tak naprawdę to podszedł do mnie tutaj gościu i mam eskortę ochrony, bo po prostu jakiś koleś tutaj się do mnie doczepił za to, że tylko w ogóle filmuję w Żabce. <laughs> Tego się nie spodziewałem, że po paru minutach dosłownie z kamerą będę musiał chodzić z ochroną po ulicy. Takie mamy czasy. A gość wszedł za mną, zastawił mi wyjście i no doszło tam do takiej małej wymiany zdań. To biegł za mną, a cholera wie co takiemu ćpunowi do łba strzeli. Wybaczcie, ale aż tak nie będę ryzykował dla YouTube'a i nawet dla moich cudownych widzów. Kto wie, co wydarzy się w dzisiejszym odcinku. Jestem w dzielnicy Aston, gdzie znajduje się stadion słynnego klubu Aston Villa. W ogóle z Birmingham, jeżeli jesteście miłośnikami piłki, to pochodzą Jack Grealish i znany chyba na cały świat Jude Bellingham.
Przyznam szczerze, że na razie zarówno Aston, jak i całe Birmingham nie robi na mnie piorunującego wrażenia, no ale właśnie na tym ma polegać ta seria. Każdy może pojechać do centrum miasta, pokazać Wam galerie handlowe, największe atrakcje, Big Bena w Londynie, London Eye, ale nie każdy pokaże Wam, co tak naprawdę dzieje się w tym kraju. Co ciekawe, jak stałem na jednym z rond, tutaj jest taki współczynnik przestępczości w tych wszystkich dzielnicach, które Wam pokazuję, że ludzie reklamują takie specjalne słupki, które można sobie zamontować na podjeździe przed domem, że jak ktoś Wam będzie chciał ukraść auto, no to nie będzie miał jak tego zrobić, bo nie będzie miał jak nim odjechać. No więc taki mamy tutaj klimat w Birmingham. W związku z tym ja uciekam do swojego auta, mam nadzieję, że jeszcze stoi tam, gdzie jest, i przejadę do bardziej takiego miejsca w tej dzielnicy, gdzie spotkamy trochę więcej ludzi, bo tutaj kręcę się wokół tego, gdzie znajduje się stadion, ale nie po to tu przyjechaliśmy. No i jesteśmy w części, gdzie mieszka dużo więcej ludzi. Moi drodzy, Aston jak na sobotnie popołudnie prezentuje się jako raczej spokojne miejsce. Po ludziach, których można tu spotkać, wnioskuję, że będzie to chyba w większości społeczność muzułmańska. Co ciekawe, wychodzi z tego, że tak jak rozmawiałem we wcześniejszym odcinku z Anglikiem, który tutaj mieszka w innej dzielnicy, to w zasadzie biali i czarni tworzą najwięcej problemów. To oni tak jakby zajmują się sprzedażą wiecie czego, a w tych dzielnicach muzułmańskich jest spokojniej. Czy tak jest naprawdę, nie wiem. Jeżeli się mylę, napiszcie pod spodem w komentarzu i mnie poprawcie. A ja pokażę Wam jeszcze troszeczkę piękności tego miasta, przechadzając się właśnie po takich zwykłych osiedlach. Pierwszej klasy samochody. Tak to tutaj wygląda. Powoli będziemy się kierować do jednej z najgorszych, jeżeli nie najgorszej dzielnicy Birmingham. Swoją drogą jestem przekonany, że to, gdzie jestem teraz, to jest osiedle kansilowskie, czyli mieszkań socjalnych. Tak mi to przynajmniej wygląda. To jest taka charakterystyczna zabudowa. Tu jeszcze ujęcie na centrum Birmingham w tle. A my właśnie w tamtym kierunku się udajemy na dzielnicę Lozells. Jeżeli tylko sytuacja na to pozwoli, to chciałbym Wam pokazać jeszcze właśnie Lozells, ale również Handsworth i słynną, o której już wspominałem wcześniej, Soho Road. Newtown, yeah?
Yeah, that's the worst before.
So that was the worst area before.
But now it's a bit okay.
It's not too bad, yeah?
It's not too bad, yeah.
What about Handsworth?
Yeah, Handsworth as well, yeah.
Yeah?
Handsworth as well, yes.
Yeah, so in here, quiet, peaceful.
It's yeah, quiet. I was here about 2 years, nothing.
Nothing happened.
Yeah, nothing.
I see. Okay, well, all the best to you, yeah?
Okay then.
Have a good day, man.
Thank you.
Cheers. No widzicie, tutaj jednak można potwierdzić, że ta dzielnica takie jak jej robi wrażenie, to tak też lokalni mieszkańcy ją postrzegają. Gość, który tutaj mieszkał 2 lata, żyje mu się całkiem nieźle. No, oczywiście, jeżeli akceptujemy taki poziom czystości w miejscu, w którym żyjemy.
A więc witam się z Wami z dzielnicy Lozells. Co ciekawe, na dzień dobry wita nas tu kościół. To wydaje się nieco dziwne, patrząc na przekrój mieszkańców. Jak widać, można tu spotkać różnego rodzaju sklepy, wszelkiego przekroju, tak samo jak już różnego rodzaju narodowości i wyznania. Pamiętam, jak oglądałem jeden z odcinków jednego brytyjskiego youtubera, który przyjechał tutaj i powiedział, no, że on nie czuje się tutaj, jakby był w Anglii. No wcale mu się nie dziwię. Zobaczcie, jak tutaj wyglądają te dzielnice. Się tylko troszkę zejdzie z boczku. Nie jest to najciekawsze. Ale no tak tutaj funkcjonujemy w tej cudownej Wielkiej Brytanii na dorobku. Tak się prezentuje na dzień dobry dzielnica Lozells. Przyznam Wam szczerze, że te spojrzenia, które mi tutaj spotykają, nie są zbyt przyjazne, ale z drugiej strony wcale im się nie dziwię, bo tego typu dzielnice przeżywają swojaki najazd youtuberów i no, na pewno nie jestem pierwszy, ani nie drugi, ani pewnie też nie dziesiąty, który tutaj lata po tych ulicach z kamerami. Natomiast ja przede wszystkim jestem w stanie znaleźć na YouTube jedynie angielskojęzyczne materiały. Oho, zobaczcie, kto tutaj za mną. Jak on będzie za mną chodził, to jestem bezpieczny. Także pojawiam się tutaj specjalnie dla Was. Mam nadzieję, że zbyt wiele nie ryzykuję swoim zdrowiem, będąc tutaj. Różne rzeczy się na tym YouTubie słyszy, ale wiecie, to tak samo jak z telewizją niestety już powoli, że każdy ma swoją linię programową i przedstawi to w taki sposób, jak będzie chciał. Więc jestem tutaj sam, żeby przekonać się na własnej skórze, jak wyglądają najgorsze dzielnice Birmingham. Widać, że Lozells żyje. Biznesy mają się dobrze, funkcjonują. Jest naprawdę bardzo dużo różnego rodzaju jedzenia, innych rzeczy również. Naprawdę mocno różni się ten krajobraz, jak tylko wyjedzie się z centrum miasta. Dajcie znać pod spodem w komentarzu, co wy na ten temat myślicie.